Skrzydła, kółka i robaki.
Nie! To ty patrz na to!
<laughs> Jej!
Ho, ho! Uwaga! Ekstra!
To było świetne, Tasiu!
Chcielibyście latać tak jak my?
To chyba niezła zabawa! Sio! Sio!
Co się stało?
A, nic takiego. Ja chyba pójdę do Dębiaka. Pa! Olu, twoja rolka! Dogonię ją.
Dobry pomysł.
Rozi, patrz na to!
<laughs> Dzióbku, nic ci nie jest?
Rozbiłeś się!
Nie, to nieprawda. To wszystko przez ten wiatr zwiał mnie z kursu.
Ale dzisiaj nie ma wiatru.
Spróbuj ostrożniej.
Nie muszę być ostrożny. Wcale się nie boję.
Nic ci nie jest?
Tada!
Zrobiłeś to celowo?
Wyglądało bardzo dramatycznie, dzióbku.
Nie martw się, tak bywa. Ważne, żeby potem od razu zacząć latać.
Zacząć latać? Bardzo chętnie, ale na dzisiaj chyba mi wystarczy. W zasadzie znudziło mi się latanie, więc chyba wrócę do domu piechotą.
Masz tylko jedną rolkę?
A, chciałam włożyć drugą, ale wtedy coś wyskoczyło.
Przestań.
Myślisz, że jestem niemądra? To był tylko żuk, ale...
Nie, przepraszam, nie śmieję się z ciebie, tylko <laughs> coś mnie gilgocze.
A! Przyniosłem ci rolkę! Czemu ona ciągle ucieka?
Nie mam pojęcia. Żołędzie, wiecie, co się stało Oli?
Pączki, pączki!
Podwieźć cię do domu, dzióbku?
Tak, dzięki. To jeszcze kawał drogi.
Gdybyś poleciał, byłoby szybciej, dzióbku.
Nie chcę. Na ziemi jest o wiele zabawniej. O, ile można stąd zobaczyć różnych rzeczy. Kółka to świetna sprawa.
Cześć, Rosie! Ścigamy się?
Dzióbek jest w szoku, więc wiozę go do domu. Musimy jechać wolno.
Wolno? Wcale nie! Ścigamy się do ciebie.
Dobra!
Dalej, Rosie! Jupi! Ui! <laughs> Fantastycznie! Kółka są genialne!
Dzióbku, ale co z lataniem?
Latanie? Ha! Po co latać, skoro można jeździć?
Przecież Rosie nie będzie cię wszędzie wozić. Tam siedzi Kicek.
Masz rację. Rosie potrzebuje własnych kółek.
Nie ma sprawy. To będzie zabawne.
Ale miejsce dzióbka jest w powietrzu.
Nie martw się. Dzióbek niebawem sam się o tym przekona.
Będę mieć własne kółka.
Tada!
Super! Co to?
Ptakorolka! Wskakuj! Pokażę ci! Włóż tutaj skrzydła i machaj nimi.
I jak ci się podoba?
Ui!
Dzióbku?
Haha, jestem pierwszym ptakiem na kółkach!
Pom, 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 pom. O, cześć, Olu. Zgubiłaś rolkę?
Nie zgubiłam. Nie mogłam jej włożyć.
Dlaczego?
Pomyślisz, że jestem głupia.
W żadnym wypadku.
Chciałam ją włożyć, ale wtedy zjawił się fioletowy żuk i uciekłam.
Przestraszył cię. <laughs>
Widzisz, myślisz, że jestem głupia.
Przyznanie się do lęku to nie głupota. Ale wiesz, ten żuk nie zrobi ci krzywdy. Jest bardzo przydatny. Usuwa liście i czyści grunt. <laughs> To tak jak my.
Serio?
Genialna, co? To ptakorolka!
Dlaczego nie latasz?
Latać? Chyba żartujesz. Po co latać, gdy się ma koła? Na razie ścigam się z Filipem i Rosie wokół ogrodu.
Tu jesteś! Moja rolka! Dzięki, Kicku!
Pomóc ci?
Nie trzeba! To było niemądre bać się zwykłego żuka.
Nie uważaj się za niemądrą. Może umyj ręce i po tym całym sprzątaniu napijemy się soku.
A! Tam jest żuk w wannie!
W porządku, zaraz się nim zajmę.
Ostrożnie, dzióbku!
W powietrzu nie ma kamieni, wiesz?
O,
Ho, ta!
ale w powietrzu nie zrobisz czegoś takiego.
Nie tęsknisz za niczym, co jest w górze?
Nie, za niczym.
A za naszymi zabawami?
O, wciąż możemy się razem bawić. Jeśli sprawisz sobie ptakorolkę.
O,
W porządku, przyjacielu. Widzisz, on nie chce cię nastraszyć. Po prostu utknął w wannie.
Popatrz! Nie może się wydostać!
Boi się ciebie o wiele bardziej niż ty jego.
Nie bój się mnie, żuczku! Musimy go uratować!
Przyniosłem mu coś. Zawsze mam w pogotowiu żuczko drabinkę.
Jest wolny i wcale już się nas nie boi! A ja nie boję się jego!
Ach, to jeżdżenie na ptakorolce mnie wykończyło. Pora na drzemkę w gnieździe. Ale jak ja się tam dostanę?
po prostu polecisz.
Nie mogę. Nie chcę się rozbić. To znaczy, nie zamierzam tam lecieć. Jestem ptakiem na kółkach.
Ale o co chodzi? Dlaczego on nie chce wejść do gniazda?
Musiałby tam polecieć, a... Chyba boi się latać, bo się rozbił.
Wcale się nie rozbiłem.
Rozi, patrz, co mam! Bałam się go, ale okazało się, że to on się mnie boi. Pomogliśmy mu i teraz już nie wydaje mi się straszny.
Masz rację, Olu. Czasami ktoś musi nam pomóc, gdy się czegoś boimy. Filipie, musimy troszkę usprawnić tę ptakorolkę.
Zrobiłem tak, jak kazałaś.
Znaleźliśmy ci idealne miejsce na nocleg.
O, to świetnie. A gdzie?
Jedź za mną.
O, ja latam. Ja latam. <laughs> Wciąż to potrafię.
O, ho, ho, jak dobrze, że wróciłeś na niebo.
Ui! Tu jest fantastycznie! Jak mogłem porzucić latanie dla jakichś dziwnych kółek?
Filip chyba żałuje, że stracił kompana.
Kto się ze mną pościga? <laughs>
Nie przejmuj się. Następnym razem wygrasz.
Tym razem ci się udało, ale gdybym był ptakiem i ty też, na pewno latałbym szybciej od ciebie.
<laughs> Skąd wiesz?
Czuję, że byłbym świetnym ptakiem. Dobranoc, Rosie.
Mógłbyś wtedy machać i uszami, i ramionami.
<laughs> I dzięki temu latałbym super szybko. Kicek, ptako królik. Woohoo! <laughs>
Kiedy ostatnio widziałeś swoje gniazdo?
Rosie, musisz obserwować.
O co chodzi, Kicku?
Bardzo uważnie. <laughs> Ćwiczyłem tę sztuczkę jojo przez wieki.
Hej, to genialne, Kicku. Czy mogę spróbować?
Tak, ale nie smuć się, jak ci nie wyjdzie, Rosie. Zajęło mi to wiele dni, żeby osiągnąć ten poziom.
Uuu, masz rację, Kicku. To jest bardzo trudne.
He? Ale jak ty to robisz?
Zniknęło! Ktoś je zabrał!
Zwolnij, dzióbku. Co zniknęło?
Moje gniazdo! Kochane gniazdko!
Dębiak na pewno by coś zauważył.
Och, nie tamto! Moje cudowne, nowe gniazdo!
Powiedz, kiedy ostatnio widziałeś swoje gniazdo?
O, no kiedy je opuszczałem, oczywiście!
Pokażesz nam to, dzióbku?
Oczywiście, ale nie ma co oglądać. Przepadło. Nie ma. Mówię wam, nie ma. To jest to drzewo. To ze skręconymi gałęziami. Gniazdo było tam. Biedne małe żołędzie. Kochały moje gniazdo, a teraz nie mają dokąd pójść.
Nie wyglądają na zmartwione.
Znajdziemy je, dzióbku. Musimy tylko poszukać wskazówek.
Jakich wskazówek?
Może małych gałązek z gniazda? Albo odcisków. To zawsze jakieś wskazówki.
Widzę jedynie liście.
O, nie ma szans. Nie zobaczę już więcej mojego gniazda.
Dzióbek! Odzyskamy twoje gniazdo, obiecuję.
Na pewno Dębiak może pomóc. Ma stąd całkiem niezły widok.
Cześć, Dębiaku! Dzióbek szuka swojego gniazda. Widziałeś je?
Jest w moich gałęziach, tam gdzie zawsze było.
Nie tamto. Jego nowe gniazdo.
Tego nie widziałem. Kiedy ostatnio widziałeś swoje gniazdo, dzióbku?
Ech, zaraz przed tym, jak ktoś je zabrał.
Nie przejmuj się, możesz użyć gniazda w moich gałęziach.
O, dziękuję, Dębiaku. Ale ja chcę moje nowe gniazdo, to zaginione.
O, nie martw się, dzióbku. Jeśli je zobaczę, dam ci znać.
Chodź, Kicku. Może Bruno widział gniazdo dzióbka.
To okropne, biedaku.
To było najlepsze gniazdo, jakie zrobiłem.
To kiedy ostatnio widziałeś swoje gniazdo?
Wszyscy ciągle zadają mi to samo głupie pytanie.
Wybacz, ja zawsze się huśtam, kiedy chcę się rozweselić. Może ty spróbujesz?
No dobra.
Bujaj się, dzióbku, wysoko w górę.
To jakbym był wysoko w gałęziach, kołysząc się na wietrze.
Wzbij się w powietrze, jak latawiec w chmurę.
Teraz tęsknię za moim gniazdem jeszcze bardziej.
Chodźmy do Bruna. Może on widział twoje gniazdo.
O, jeśli Bruno nie widział gniazda dzióbka, to myślę, że mamy problem.
Zobacz kolejną sztuczkę jojo, Rosie.
Ta była jeszcze lepsza niż poprzednia. O, czy mogę spróbować?
O, dobrze, ale musisz poćwiczyć naprawdę mocno, żeby to zrobić.
<laughs> Chyba wiem, dlaczego tak lubisz jojo, Kicku. <laughs> To świetna zabawa.
Cześć, Bruno. Zniknęło gniazdo dzióbka. Możesz pomóc?
O, to niedobrze. Kiedy ostatnio widziałeś swoje gniazdo, dzióbku?
O! Patrzę na nie teraz! Albo na to, co z niego zostało.
O, nie, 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 to nie jest twoje gniazdo.
No, teraz już nie jest. Spójrz, co takiego z nim zrobiłeś.
O, nie zrobiłbym tego. Szczerze.
To drzewo z lasu, dzióbku. Bruno nie zabrał twojego gniazda.
Więc kto zabrał? A? No, powiedz mi!
Dokąd on teraz poleciał?
Lepiej pójdźmy za nim, w razie gdyby chciał oskarżyć kogoś innego.
Przebija się przez obronę, rzuca, ale czy trafi? O, tak! Haha!
Tutaj jest! Co takiego zrobiłeś z resztą tego?
Resztą czego?
Dzióbku! Znowu się pomyliłeś.
Filip nie zabrał twojego gniazda.
Ale po co mi jakieś głupie gniazdo?
Ono nie jest głupie. To mój dom. I chcę go z powrotem.
Jeśli nie możemy znaleźć starego gniazda, może zbudujmy mu nowe.
Tak! I możemy włożyć tam rzeczy, które lubi dzióbek, żeby poczuł się jak w domu. Mam nadzieję, że mu się spodoba.
Dębiak wie o gniazdach więcej niż ktokolwiek.
Co myślisz o naszym gnieździe, Dębiaku?
Dobrze, zobaczmy. Muszę powiedzieć, to jest najlepsze gniazdo, jakie kiedykolwiek widziałem.
Tak!
A więc to wy zabraliście moje gniazdo!
Pomyliłeś się!
To wcale nie my.
Jesteśmy niewinni.
Spójrz na to cudowne gniazdo. Przyjaciele ci je zrobili.
Wy zrobiliście gniazdo dla mnie.
To właśnie próbowaliśmy ci powiedzieć.
Co porabiałyście, małe żołędzie?
Bawiłyśmy się w gnieździe dzióbka.
Pokażecie nam, gdzie je ostatnio widziałyście, małe żołędzie?
O, tu właśnie było. Na drzewie z pokręconymi gałęziami. Widzicie? No. A gdzie wy wszyscy idziecie? Gniazdo, gniazdo dzióbka!
Co tam jest?
Wygląda jak gniazdo.
O, tak.
Ciekawe, do kogo należy.
Chyba do jakiegoś innego ptaka.
Tak, w każdym razie myślę, że powinniśmy poszukać gdzie indziej.
Dzióbku, jesteś pewien, że to nie tutaj zbudowałeś swoje gniazdo?
To Możliwe.
Czyli nikt nie zabrał twojego gniazda, bo to jest twoje gniazdo, prawda?
Zapomniałeś tylko, gdzie je umieściłeś, prawda?
O, myślałem, że to było to drugie drzewo z powyginanymi gałęziami. Nie moja wina, że wyglądają tak samo.
Dzióbku, oskarżyłeś nas o kradzież gniazda. Nie uważasz, że powinieneś nas przeprosić?
Tak, przepraszam wszystkich.
Jaką mamy pewność, że on go więcej nie zgubi?
Cóż, powinien położyć je w miejscu, które łatwiej zapamiętać.
Wygodnie ci tam?
Jest tak przyjemnie i chłodno.
Miło mieć cię z powrotem.
Jak wam się podoba wasz nowy dom, żołędzie?
<laughs>
Rozi, czy widziałaś moje jojo? Muszę ćwiczyć.
Nie, niestety, Kicku.
Jesteś pewna, że go nie brałaś, Rozi? Wzięłaś! Dlatego jesteś taka dobra w jojowaniu. Ćwiczyłaś bez pytania.
<laughs> Kicku, co to jest? <laughs> Kiedy ostatnio widziałeś swoje jojo, Kicku?
O, przepraszam, Rozi.
<laughs>